Osada obronna na półwyspie w Biskupinie. To najbardziej rozpoznawalna część rezerwatu archeologicznego w Biskupinie. Rekonstrukcja dotyczy osady obronnej z przełomu epok brązu i żelaza, którą z uwagi na znakomity stan zachowania drewnianych konstrukcji nazwano polskimi Pompejami. Osada została wzniesiona około 2700 lat temu i posiadała regularny protomiejski układ wewnętrzny. Obecna rekonstrukcja obejmuje pomost, elementy umocnień, dwa rzędy chat i ulice.